Bartek.
Radek.
Stanisław.
Miłosz.
Jeter.
John. Staszek.
Olek! Janek! Ola.
Janusz.
Mat.
Dobry. Wojtek.
Albert.
Przejdźmy na ty. Tyskie.
Every hour of every day, be the man of today.
Boss Bottled. Już dostępny w zestawie.
Zapraszamy do perfumerii Sephora i na sephora.pl. Sephora.
Co dzień stres. Wychodzę do szkoły i ze szkoły. Na spotkanie i ze spotkania. Aż w końcu wychodzę z siebie.
Spójrz, w twoim organizmie pojawiają się wtedy nerwowość, kurcze mięśni i zmęczenie. Sięgnij po nowość. Lek Magne B6 Forte z podwójną dawką magnezu i kofaktora, który zwiększa jego wchłanialność o 40%.
Nowe Magne B6 Forte. I wracam do siebie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
I've slain your dreaded dragon.
For saving the kingdom, what doth thou desire? My lord! Hey! Good night! Where are you going?
Climbing up on Solsbury Hill.
Taxi!
Grab your things, I'm going to take you home.
Poszukiwania wyjątkowej kawy kończą się tutaj.
'Tis all I desire.
Didst thou bring enough for the whole kingdom?
Nespresso. What else?
Gorączka, kaszel i zatkany nos już nie pokrzyżują twoich planów, bo teraz masz Theraflu w szybko działających kapsułkach. Kapsułki Theraflu są gotowe do działania już po 10 minutach, by efektywnie i szybko zwalczać objawy przeziębienia i grypy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Wybierz kapsułki Theraflu i nie trać czasu na grypę.
Pacjenci z nadwrażliwością zębów będą zachwyceni, że w ciągu 60 sekund mogą poczuć tak znaczną ulgę.
Nikt z nas nie lubi czekać, nikt z nas nie lubi bólu.
Chcemy, żeby coś zadziałało szybko.
Pastę Sensodyne Ultra Szybka Ulga polecam pacjentom z wrażliwymi zębami.
Efekt jest już po 60 sekundach.
Więc jest to zdecydowanie ultra szybka ulga.
Już po 60 sekundach.
Rozwiązanie jest naprawdę proste. Sam fakt, że ta pasta działa po 60 sekundach, to jest tak naprawdę rewelacja.